Cześć, witajcie. Zapraszam Cię do praktyki, która będzie przełomem w Twoim uzdrawianiu, leczeniu bólu, różnych dolegliwości w ciele, dyskomfortu. Nie mówię tutaj o bólu ostrym, jeżeli coś Ci się stało, zadziałaj, ale jeżeli zmagasz się z czymś już długo, jeżeli nie możesz poznać tego przyczyn, nawet jeżeli coś Ci pomaga, to tylko na chwilę, jeżeli już wiesz, że za tym stoją pewne wzorce emocjonalne, mentalne, które po prostu są zatrzymane w ciele i ono już zaczyna Ci komunikować, dobijać się do tego, żebyś to rozpoznał, rozpoznała, uświadomiła sobie, no to zapraszam Cię do tej praktyki, bo prawdopodobnie nigdy tak do tego nie podchodziłaś, nie podchodziłeś. A to zmieni wszystko. Więc teraz daj sobie przestrzeń od razu na doświadczenie. Usiądź wygodnie, połóż się. Weź kilka głębszych oddechów, skontaktuj się z ciałem, z absolutną zgodą, akceptacją na wszystko, co to ciało Ci mówi, jak ono się czuje. Na wszystko, co jest, przyjmuj to. I teraz możesz wybrać konkretne jedno miejsce, dolegliwość, która najbardziej Ci jest jakaś właśnie taka, że już byś się chciał pozbyć, już masz jej dość, już się cała może zaciskasz, że po prostu już ile można. Tam się może wytwarzać już bardzo dużo takiego napięcia, zmęczenia, takiego wypalenia, że to ciągle jest, to ciągle wraca, to ciągle nie daje mi spokoju, nie daje mi żyć. I obejmij to miejsce, możesz nawet położyć tam dłoń, jeżeli to jest dla Ciebie komfortowe i powiedz: jestem, widzę Cię, możesz tu być. Dlaczego chcemy tak zrobić? Dlatego, że po pierwsze to stawia Cię w roli sprawczej. To przywraca Twoją pozycję dojrzałości, dorosłości, sprawczości, decyzyjności. To wyciąga Cię z roli ofiary, a może właśnie takiego małego dziecka, które nie ma wyjścia, które jest utknięte, które się po prostu już bardzo męczy. Tak, to Ty teraz nie jesteś tą ofiarą bólu, ale pozwalasz mu być, robisz mu przestrzeń, dajesz mu możliwość, że jest, nie pośpieszasz, nie poganiasz, nie wypędzasz. I teraz bardzo często właśnie my jako dzieci wytworzyliśmy te mechanizmy, w których te emocje nie mogły być uzewnętrznione, w których zakopały się bardzo głęboko, tam zostały uwięzione. To tam wytworzyły się te mechanizmy, wiadomo, dzieciństwo. I potem to się powielało w ciągu życia, tak, że my siebie przekraczaliśmy, albo nie wyrażaliśmy gniewu, albo ustępowaliśmy ciągle, nie pozwalaliśmy sobie odczuwać też przyjemności, Nie mogliśmy się, nie wiem, poruszać i to ciało po prostu coraz bardziej, coraz bardziej, albo mamy jakiegoś control freaka, albo nadmierną uważność na środowisko i to wszystko wytworzyło pewnego rodzaju po prostu wzorce też na poziomie ciała. Te wzorce emocjonalne, mentalne, psychiczne, ale też są na poziomie fizycznym, w ciele. No i teraz, jeżeli my jako dzieci też dostaliśmy takie traktowanie, że po prostu nie można było, skończ już, wyjdź, przestań, to my bardzo często tak samo robimy z tym ciałem naszym. A teraz zobacz, że tak naprawdę, jeżeli tam są te ukryte, głęboko zakopane emocje z tamtego czasu, plus te warstwy, które doszły, no to ty też chcesz je objąć właśnie tak, jak dorosły powinien, jak mógł, jak gdyby mógł, bo nie mógł wtedy. Więc gdybyś ty teraz mogła z takiej świadomości, jaką masz, gdybyś ty teraz mógł z taką świadomością, jaką masz, objąć właśnie siebie, te emocje, te dolegliwości i tak naprawdę to cierpienie gdzieś utknięte jeszcze w dzieciństwie, w najlepszy sposób, to jak byś to zrobił, jak byś to zrobiła? No właśnie, wiedząc, widzę Cię, masz prawo tu być, masz prawo tu czuć, a jestem z Tobą, nie poganiam Cię, jest okej. Możesz tu zostać tak długo, jak potrzebujesz. Jak to w ogóle ściąga napięcie, jak to w ogóle blokuje pewnego rodzaju walkę, która powodowała utknięcia. Kiedy my mówimy, możesz tu być tak długo, jak potrzebujesz. To jest jakieś wytchnienie gdzieś w środku, które ogromnie odblokowuje zmianę. I być może już teraz, jak z tym sobie pobędziesz, okej, możesz tu być, u mnie kark, możesz tu być, jest dobrze, jest okej. To pokaże Ci się po prostu, może ta emocja, może w końcu ją poczujesz, może coś tam się zmieni w tym, kto tutaj jest, kto siedzi za sterami tego człowieka. Ten dojrzały dorosły, czy to dziecko, które po prostu jeszcze zablokowane w cierpieniu i po prostu przez te dolegliwości bólowe, no, komunikuje o tej potrzebie, żeby być przyjęte. Więc teraz ty się rozrastasz do tego dorosłego, dojrzałego i możesz siebie objąć i tym samym po prostu przywracasz sobie tę sprawczość i to miejsce. I też bywa często tak, Jakby opiekujesz się tym swoim wewnętrznym dzieckiem. Nawet jeżeli tak o tym nie myślisz, to robiąc to tylko na poziomie dolegliwości ciała, zobaczysz, że to powoduje zmianę gdzieś głęboko w tobie. Tak? I nawet jeżeli nie widzisz, o czym to jest, to w środku się coś zmienia, to w środku wychodzisz do zmiany, to w środku uruchamiasz te płyty głębinowe, które jakby powodują, że ten cały system czuje, że okej, możemy w końcu to zmienić. I bywa też tak, że jeżeli coś nam pomagało, ale tylko na chwilę i potem wracało, to znaczy, że my nie przeszliśmy procesu, w którym wyrobiliśmy w sobie taką dojrzałość, taką strukturę psychiczną, emocjonalną, mentalną, w której jesteśmy w tym miejscu, w którym możemy jako ten dojrzały siebie objąć. Na przykład w procesie bycia z tym bólem my na przykład musimy nauczyć się, jak stawiać granice. My wychodzimy do tego, jak dbać o swoje zdrowie, o sen, o pożywienie, o ruch. To my wzmacniamy te jakości w sobie, żeby potem móc się sobą tak zaopiekować, żeby ten ból nie wracał. Więc to jest ogromny nauczyciel. I tak naprawdę gdzieś głęboko to cała mądrość naszego ciała zawsze chce dla nas dobrze. Zawsze chce, żebyśmy my po prostu rozwijali się i też odzyskiwali siebie. Tą część siebie, która jest autentyczna, która jest prawdziwa, która jest pełna ciekawości, łagodności, chce pomóc, chce być obecna, kontaktować się, czuć, być w wymianie, tworzyć. Więc to wszystko, co jest trudne, też nas do tego prowadzi. Więc znowuż odzyskując tą część siebie, podejść do tego bólu, do tej dolegliwości właśnie w tych jakościach. Wzmacniaj je w sobie. Okej, możesz tu być tak długo jak chcesz, widzę cię. A o czym ty mówisz? A czego ty potrzebujesz? Nawet jeżeli nie dojdziesz do takich już, do takiej konwersacji, samo widzę cię, możesz tu być z autentycznego miejsca, robi ogromną różnicę, ściąga ogrom napięcia. Nasz system gdzieś głęboko w środku wie, dopóki ty nie masz jeszcze wykształconych tych umiejętności i zachowań, które po prostu cię ochronią, które o ciebie zadbają, no to ciało tym bólem po prostu próbuje się bronić, próbuje zachować jakieś resztki zdrowego balansu, próbuje po prostu balansować, tak? <clears throat> Więc na przykład wycofuje cię z pewnych rzeczy.
Bo wie, że o to nie zadbasz, ale kiedy ty mu dajesz sygnał, czyli jesteś, czujesz, widzisz, jakby otwierasz się na dialog, nie pośpieszasz, podchodzisz do tego ze spokojem, no to tam te głębokie systemy wyczuwają to, układ nerwowy może się powolutku rozluźniać, pozwalać na wprowadzenie zmiany, no bo ta mądrość wie, że my, okej, zmieniamy się, jest inaczej, okej, możemy, dobra. <laughs> Pozwalamy na zmianę. Pamiętaj o oddechu, o łagodności, o zaciekawieniu, o tym, że Ty odzyskujesz teraz sprawczość i tą rolę dorosłego, więc bądź w tym godny, spokojny. Przyjmij odzyskanie tej sprawczości. To jest klucz, to jest tak naprawdę najważniejsze. I zobacz, gdzie Cię to prowadzi. I to może być naprawdę bardzo ciekawa podróż, więc wszystkiego dobrego w tym odkrywaniu i daj znać, co się dla Ciebie zmieniło, co Ci się pokazało.